День добрий. Я Ярослав з України. Проходив курс на Копарку Ладоварку в школі Курсант і я задоволений сервісом, задоволений наданням послуг та термінами проходження курсу. Чи сам курс тривав не довго. Przed ja przetłumaczyć, tak, że mam na imię Jarosław, jestem z Ukrainy, odbyłam kurs w szkole kursant na koparkę, ładowarkę. Jestem bardzo zadowolony z serwisu właśnie państwa firmy, mhm. ze świadczenia usług i z trwałości samego kursu. Mhm. Wiem, przepraszam, że teraz egzamin zdałeś przed chwileczką, tak? Tak. Zdałem tak? tak. tak. egzamin. Tak, starsz z mojego się, ale zdałam. Martwiłem się, ale z sobie tak, tak, Super, bo to był krótki cool, i, i dzisiaj był egzamin i z teorii, i z praktyki, tak? Był tak, był egzamin i teoretyczny, tak. i praktyczny, tak. Super. Chciałbym podziękować personelu, pani Ani, za to, ona w ten moment że w tym momencie uchodźcy że nie dojrzał się na młodej bariery. Chciałabym podziękować pani Ani za, za, miłą, za miłe szkolenia, za to, że pani wszystko uzgadniała, mimo właśnie bariery takie językowe, ale wszystko udawało się uzgodnić z panią. Super. A z instruktorów jesteś zadowolony? Jak oni tłumaczyli? Tak wszystko było czytelne, zrozumiałe dla ciebie? Czy wy zadowoleni z Czy mam to wyjaśnić? Bo to sobie tak to Tak, chciałbym więc znać, czy pan Kazimierz Nazując się na, na mołnej barier do takie praktyczne zajęcia i nauczył mnie pracy na koparki ładowarki. Też chciałabym podziękować Panu Kazimierzowi, który też pomimo bariery językowej udało mu się nauczyć mnie praktycznej obsługi koparki ładowarki i że faktycznie e, zrozumiałem jak, e, jak poruszać się e, tą... Dobrze. A jeszcze takie pytanie poza kursem i egzaminem, jak długo jesteś w Polsce? Długo? Siedem miesięcy. A siedem miesięcy. I generalnie jak tutaj podoba ci się w Polsce? Podoba całemu tak samo. Tak. Tak, tak? tak. I masz już taką pewną, pewną pracę, masz zapewnioną pracę? Do, czy, czy teraz będziesz szukał pracy po tych uprawnieniach? Czy jakaś robotę zaraz, czy jak raz będę też szukał roboty? Tak, mam ja propozycję, nie widzę roboty, tylko ucieczkowa prawo na kierowanie. Aha, mam już propozycję od pracodawcy potencjalnego, tylko właśnie oczekuję na samouprawnienie. Super. Ja Ci gratuluję oczywiście zdania egzaminu tak i tak. dziękuję, że wybrałeś szkołę kursant. Zapraszam oczywiście na inne kursy. Szkoła Kursant organizuje nie tylko na ten ciężki sprzęt budowlany, ale też na kategorie i na C, na ciężarówkę, na przyczepy do ciężarówki, na autobus, czyli ten asortyment kursów jest duży, wtedy masz większą szansę na dobre zarobki. I to koszy... Хочемо нагадати, що школа-курсант гарантує не лише проведення курсів на такі важкі будівельні машини, а також на різні категорії, наприклад, на автобуси, на e, навантажувачі, на причепи, на трактори, тобто різні різні категорії. І якщо ви хочете розширення вашої кар'єри, то теж можете долучитися і до інших курсів. Супер. Те ще раз рятує, Всього доброго і до побачення, мама надію. Доброго і маю надію, що скоро зустрінемося.